Witam z tej strony A C P T V. To jest, nie wiem, kolejny ostatni odcinek, albo chcecie dalej widzowie. To jest kolejny odcinek z FIFA dwadzieścia trzy Kariera Menedżera. Dajcie mi znać w komentarzu, czy chcecie kontynuację z tą drużyną, czy nową drużynę, żebym wybrał. Koniec, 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 koniec. Zakończenie sezonu mamy. Zakończenie sezonu mamy widzowie. Dajcie mi znać w komentarzu, czy chcecie kontynuację tej serii. Mamy sezon nowy, nie wiem, czy chcecie dalej. Nie wiem, czy wziąć tą samą drużynę widzowie, czy inną. No nie będzie jak jest. Nowy sezon. Sobie mamy nowy sezon. Już miałem zobaczyć, ale co? A, kolejny. Który pokazany, który to dwa tysiące trzeci, dobra, widzowie mamy. Widzowie, nie wiem, czy chcecie dalej tą kontynuację. Czy chcecie zakończenie, już kogoś chcą od nas kupić. Dobra, właśnie trochę kasy uzbieramy. Sobie trochę kasy uzbieramy. Dajcie mi znać w komentarzu, chcecie dalej czy nie już. Kogo chcą od nas kupić? No tego to nie sprzedamy. No cóż. Odsłuchajmy, widzowie, dajcie mi znać w komentarzu, kogo, kogo chcecie, żebym kupił. Jeśli chcecie dalej kontynuację tego, tej serii, czy nie. Bo już dawno powinienem odcinek zakończyć, ale się nie udaje. O kurde. Czemu nie mamy nic meczu? To kogo chcą nam kupić? No, wypożyczyć. No, wypożyczymy go. Chłop się nie trenuje. Zielińskiego chcą kupić. Mm. Odsuszamy. No tu się jest, nie wiem, czy mecz puchar będzie. Na wypożyczenie. Chyba, że już jest pisałem, głodny jestem. Kogo to muszę kupić? Kogo tym razem muszę kupić? No na razie tych lepszych zawodników nie sprzedaję. No wasze krupowo. Dobra. Sobie zagramy jeden mecz widzowie i będziemy kończyć odcinek.
Witamy! Taki dzień jak ten.
Aż chce się grać w piłkę, więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. Dzisiejszy mecz skomentujemy w duecie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a obok mnie ostatnie notatki porządkuje właśnie Jacek Laskowski. Będziemy mieli okazję zobaczyć, jak prezent... I czy będzie gol? A jednak offside.
I nie ma kolo.
Chyba wszyscy są lekko zaskoczeni.
Szpalony. O panie. Czemu nic nie gadacie?
Piłka wrzucana na dalszy słupek. Nie może teraz nie strzelić!
O kurczę, widzowie! Widzieliście to?
Tak! Bramka! No ale to było nieuniknione. To była formalność.
Widzowie, patrzcie, jak ładną bramkę strzeliłem.
Tę bramkę jeszcze raz. Wydaje mi się, że defensywa mogła tu zrobić więcej, żeby uchronić zespół przed stratą bramki.
Bu. Ale ładna brameczka. Patrzcie, widzowie. I cyk, kurde. Hm, przy samym tym. Przy samej bramce bramkę strzeliłem. Widzieliście to, widzowie, jak się nam cieszy zawodnik. Pierwszy, pierwszy nowy sezon, pierwsza bramka, pierwszy mecz. Wiem, widzowie, że to trochę denerwuje was, jak nie słuchać, jak nie słuchać dźwięku tła, ale jest słabo się słyszy.
Zatem gramy dalej. Ciekawe, jak teraz po takim potknięciu odpowie kozioł. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje?
Na atak widać.
Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Wychodzi na czystą pozycję.
Przepraszam, widzowie, że za smarkane, ale mam katar, że jestem przeziębiony.
Jest bramka! Ależ to weszło z tak ostrego kąta!
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę.
To już taka, już taka, to ta bramka już taka nie za ładna, ale jest, no jest bramka.
A wracamy zespołu efektywny i efektowny, gdy podanie
A ta pierwsza była lepsza, ładniejsza.
menedżera mówi sama za siebie.
Ta pierwsza bramka ładniejsza była, widzowie, niż ta druga.
Dla
Zdecydowane wejście w piłkę. Może być gorąco pod bramką. Skuteczny odbiór na połowie rywala. Piłka za linię obrony. Będzie gorąco. I kolejna bramka!
Mm.
Przewaga rośnie do trzech goli. Taką stratę trudno będzie odrobić.
To też nie za ładna, też ta bramka nie za ładna była.
Padła bramka.
Ta pierwsza na ładniejsza, ta na ładniejsza była. Ta pierwsza bramka, widzowie.
Coś może dziś przeszkodzić Bayernowi w odniesieniu zwycięstwa? Wątpię.
Mi katar męczy.
Świetne, prostopadłe zagranie. Zanosiło się tutaj na gola, ale pokrzyżował im szyki tym świetnym. Wychodzi na pozycję.
Widzowie, witam was ponownie. Coś mi wywaliło nagrywane. Nie wiem czego, ale coś wywaliło.
Może dziś przeszkodzić Bayernowi w odniesieniu zwycięstwa?
Wątpię.
Nie wiem, co stało się. A coś mi nag nagrywanie wyłączyło.
Do tej
To. A nie.
Bez problemu trzymał teraz piłkę w rękach.
Nie była to najtrudniejsza interwencja w jego karierze, ale i tak brawa za koncentrację.
No brawa, brawa. Posasał.
Świetnie zagrał, będzie groźnie.
No i jest groźne.
Kolejny gol. Prowadzą już różnicą czterech bramek.
Sobie piszcie mi w komentarzach, czy chcecie kontynuację tego, te, tej serii, czy nowy, czy nowy sezon chcecie,
cztery zero. Strzał! Szkoda, że nie w światło bramki.
czy nowy sezon chcecie. Czy skontynuować ten sezon?
Uwaga, jest pod presją.
dwadzieścia trzy.
Próbowali rozegrać akcję, ale jest strata. Sadio Mane teraz przy piłce. Bardzo dobrze teraz to broni. Daleko dogrywa w pole karne. Tak, teraz zrobił to, co było trzeba.
A jest blokował.
Rywal bez szans. Piłka zmienia właściciela. Toman ma teraz piłkę.
Miał. A już nie ma.
I pewnie to teraz wyjaśniają. Oddalają zagrożenie.
Miał, już nie ma.
Teraz uderza.
Kurde, blokada. No to była pierwsza połowa.
Uważać. Rywal go naciska. Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? O!
Bramka za teraz.
Bramka! Trzeci gol w jego wykonaniu. Proszę Państwa, ma dzisiaj dzień konia.
Popatrzmy ponownie. Jeśli ktoś pozwala sobie zabrać piłkę niedaleko własnej bramki, poprosi się o kłopoty. I tak właśnie było w tym przypadku.
No ta pierwsza ale ładniejsza była bramka, widzowie. Ale tu też, też nie tak źle. Z pokręconą.
Widzimy teraz.
Świetnie. Pierwszorzędny strzał głową. To powinien być gol.
Zwykle po takich uderzeniach raczej nie ma co zbierać, ale tutaj mamy skuteczną interwencję.
O kurde, widzowie, widzieliście to?
Poprzeczka, ale to nie koniec. Piłka w grze.
Aj, by bramka piękna była.
Ależ było przed chwilą blisko gola. To naprawdę nie fart, że nie mamy zmiany rezultatu na tablicy wyników.
O kurde, widzowie, mi brzuch boli z głodu.
Sadio Mane teraz przy piłce. Czy będzie z tego bramka?
Jest.
Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się.
Patrzcie, widzowie, jak ładną bramkę strzeliłem. Jaka ładna bramka trafiona. Patrzcie, widzowie, jak to pięknie wyszło.
Spójrzmy raz jeszcze. Wysoko piłka mija obrońcę. Nie miał jak interweniować. Gdy piłka trafiła do strefy zagrożenia, mogliśmy być pewni, że padnie bramka.
Bu.
Świetny finisz.
Ładna bramka poszła.
A więc pogrom sześć do zera. No i wiemy już, ile jeszcze potrwa to spotkanie. Mamy doliczone dwie minuty.
Mamy.
Słyszymy gwizdek kończący pierwszy.
Mamy.
I znów gramy. Mecz był jak na razie jednostronny, ale w drugiej połowie może się to zmienić. Pudło, proszę Państwa. Zagrożenia nie było.
Czasem mógł.
No nie było. Nowy sezon już bramki lecą jak są.
Każdy bramkarz zna to uczucie, gdy sięga piłki palcami, ale
Ty obronił. Ty to obronił, ale się nie udało. Była dobra je.
Przechwyt. Znowu mają piłkę.
Nie ma.
Toman ma teraz piłkę.
O kurde, wisowie!
I został wystawiony świata.
Aj, była bramka była.
Wyszło pudło rodem z podwórka.
Ło, pasy wisowie. O kurde, ach tam. Mm. No nie, taka ładna bramka by była. Z przewroty widzowie, taka ładna bramka by była. Z przewrotki, kurde.
O tym transferze dużo się ostatnio plotkowało, więc nie dziwi, że oficjalnie go potwierdzono.
chłopak ma wszystko. Zrobiło się teraz groźnie.
Kurde.
No i będzie aut bramkowy, a zapowiadało się naprawdę groźnie.
Zapowiadało się, ale się nie zapowiedziało.
Przejęcie piłki, koniec akcji. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Okazja przed nim teraz. I tak, piłka w siatce, proszę Państwa. Wspaniałe uderzenie z woleja.
Dzięki powtórce mamy okazję jeszcze raz podziwiać tę akcję. Na pewno a z takiego miejsca to na byśmy chyba trafili, Tomku.
No mamy okazję, bo mamy okazję, ale...
Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Buf. Luwa. Wow. Ale ta przewrotki, szkoda, że to to nie wylazło. Z przewrotki taka ładna bramka by była. I im powiedział.
Rzuca teraz piłkę do środka. Nie do wiary, naprawdę nie mają litości. Znowu bramka.
O.
Podwyższają prowadzenie. Deklasacja.
Spójrzmy, zaczęło się od świetnego dośrodkowania. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Buf.
Nie. I paf. Pif. Paf. Pif. Paf. Kurczę, głodny jestem. Chciałbym przewrotki bramki strzelić.
Piłkę u nogi ma Goretzka. Ależ teraz sprytne podanie Comana. Niestety, nic z tego nie będzie.
No niestety. Jak nie wiem,
Przydałoby się to jednak lepiej wybić. Ale śliczna bramka!
ale śliczna bramka. Ależ to było. Ależ to było i się zmyło. A mi kadr będzie.
Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Prostopadłe podanie od Mane. No, to nie mogło sprawić mu żadnych problemów.
No nie mogło. Nie mogło.
Przeciwnicy przejmują. Miękkie dogranie, będzie groźnie.
Było groźne, ale nie ma.
Teraz bramkarza. Pole karne, głęboko teraz. Uwaga, wciąż groźnie, mimo wybicia.
Ty baranie.
Chwila uwagi, strata piłki, będzie groźnie.
Było groźne, ale nie ma.
Czy trafi do siatki? Jest! Jest gol! Bawarczycy bezlitośnie punktują przeciwnika.
Co za akcja Bayernu, oni zawsze są niebezpieczni.
No końcówka.
Poradził sobie z przeciwnikiem. Okazja! Nie zepsuć tego!
I spalony.
Za szybko wychodzi na pozycję. Spalony.
Zieliński trochę nie pogra.
Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry.
Zieliński trochę nie pogra sobie. Będzie odejdzie mi w końcu. Strusyny i zamęcie.
Co to było za kiepskie podanie?
No. Jakieś tam było. Kurde, ale by ładna bramka była, widzowie.
Piłka przechodzi obok. Zmarnowana okazja na bramkę.
Nie pokażę powtórki? Nie. Aj by ładna bramka była. Mhm.
Ładna by bramka była, ale się zmyła.
Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Ciąg na bramkę będzie teraz chyba groźnie. Szansa na strzał.
O kurde, aj ładna bramka, aj ładna bramka, widzowie.
Spójrzmy w powtórce na to świetne dośrodkowanie.
Pif.
Idealnie to zagrał. No a potem był ten strzał z woleja. Idealnie piłkę i uderzył prostą nogą.
O kurde, a ładne. O, ładne poszło. Patrzcie widzowie. Puf. Bach. Poszło. Poszło. Przepraszam za syfala, jest śpiący jestem. No i za katar.
Podoba się mecz do jednej bramki, choć można też powiedzieć, że bramek mamy tutaj multum.
Bo się przesiępiłem.
Ostatni gwizdek arbitra. Zwycięstwo odnosi dzisiaj Bayern Monachium.
No jak zawsze.
W dzisiejszym meczu drużyna
Musi uważać, rywal go naciska.
Jak zawsze. Jak zawsze. Mhm. Kogo oni chcą kupić od nas? Ło, dwieście set milionów dają? Eee, podziękuję. Nie mogę stracić zawodnika. Tylko sto milionów. Eee, za dobry jest. No widzowie, co wam powiem. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam was do subskrypcji kanału. Bym chciał wbić trzy tysiące, pięć tysięcy subów. No i dajcie mi znać w komentarzu, czy chcecie kontynuację tej serii, jeśli to zakończone. No i się widzimy niebawem za chwilę, za dwa dni. Siemano.